Podbój cyfrowego świata, czyli jednopalcowy programista. Czasem ludzie pytają mnie, jak to możliwe, że gość, który nie może oderwać dupy od wózka i nie mówi, został programistą. Pewnie wyobrażają sobie programistę jak jakiegoś stereotypowego nerda z Silicon Valley, wysportowanego, siedzącego po turecku przed pięcioma monitorami, popijającego zieloną herbatę i medytującego nad kodem. Cóż, moja rzeczywistość wygląda nieco inaczej, ale efekt końcowy jest ten sam. Tworzę kod, który działa. Moja przygoda z programowaniem zaczęła się dość naturalnie. Od trzeciej klasy szkoły podstawowej komputer był dla mnie oknem na świat. Gdy moi rówieśnicy biegali po podwórku, ja siedziałem przed ekranem i odkrywałem internet. Z początku były to gry, potem fora, czaty, aż w końcu zacząłem się zastanawiać, jak to wszystko działa. Jak to możliwe, że wpisuję adres strony, a na ekranie pojawia się cały ten świat obrazów, tekstów i interakcji? Pamiętam jak dziś, gdy pierwszy raz otworzyłem kod źródłowy strony internetowej. To było jak zajrzenie pod maskę samochodu, mnóstwo dziwnych elementów, połączeń, znaków. Ale zamiast się przestraszyć, poczułem fascynację. Chciałem wiedzieć więcej. Zacząłem od prostych rzeczy, H T M L, C S S, trochę JavaScript. Pierwsze strony, które stworzyłem, były brzydkie jak noc listopadowa. Serio, to były takie kosmiczne potworki pełne migających napisów, krzykliwych kolorów i bezsensownych animacji. Ale były moje. Stworzyłem je sam, przy użyciu jednego palca lewej ręki, jedynego, który chce mnie w miarę słuchać. Tak, piszę kod jednym palcem. Dla większości programistów to brzmi jak jakiś absurdalny challenge z YouTube'a. Dla mnie to codzienność. Gdybym dostawał złotówkę za każdym razem, gdy ktoś pyta mnie, jak długo zajmuje mi napisanie jednego banalnego skryptu, byłbym bogatszy niż sam Zuckerberg. Z czasem zacząłem się rozwijać. Programowanie stało się moją pasją, moim sposobem na pokazanie światu, że mogę tworzyć coś wartościowego. Internet dał mi to, czego nie mogła dać fizyczna rzeczywistość. Równe szanse. W sieci nikt nie ocenia cię po tym, jak wyglądasz, jak się poruszasz czy jak mówisz. Oceniają cię po tym, co tworzysz. Oczywiście mam na myśli klientów z krajów wysoko rozwiniętych. Z pominięciem, niestety, Polski.
A ja tworzę dobre rzeczy, nawet bardzo dobre. Może piszę wolniej niż inni, ale mój kod jest przemyślany. Każdą linijkę analizuję dokładnie, zanim ją napiszę. Nie mam luksusu szybkiego klepania w klawiaturę. Dzięki temu mój kod jest czysty, logiczny i działa jak powinien. Klienci to doceniają. Jeśli myślisz, że firmy w Polsce ustawiały się w kolejce, żeby mnie zatrudnić, to chyba oglądasz zbyt wiele filmów motywacyjnych. Rzeczywistość jest taka, że nigdy nie pracowałem na etacie. Żadna firma w tym kraju nie była gotowa zatrudnić gościa, który nie mówi, porusza się na wózku i pisze kod jednym palcem. Nawet jeśli ten kod był zajebisty. Ale jak będziesz komunikował się z zespołem? Jak dasz radę z terminami? Jak będziesz uczestniczył w spotkaniach? Te pytania zawsze padały podczas rozmów rekrutacyjnych, jeśli w ogóle dochodziło do spotkania. Większość rekruterów skreślała mnie już na etapie C V, gdy informowałem o swoich ograniczeniach komunikacyjnych. Od początku byłem freelancerem, sam szukałem klientów, sam ustalałem zasady współpracy. I okazało się, że to najlepsza droga dla kogoś takiego jak ja. Żadnych korporacyjnych drabinek, żadnych małostkowych szefów, żadnych bezsensownych spotkań. Tylko ja, klient, mój komputer i kod. W tym roku zrobiłem kolejny krok. Założyłem własną firmę, nazwałem ją One Finger. Tak, dokładnie, jeden palec, bo to wszystko, czego potrzebuję, by pisać kod aplikacji, z których jestem dumny. Prowadzenie własnej firmy to oczywiście wyzwanie, zwłaszcza gdy nie możesz swobodnie komunikować się werbalnie. Ale technologia znów przychodzi z pomocą. Komunikatory tekstowe, e-maile, systemy zarządzania projektami, no i oczywiście dobra księgowa. A z czasem wypracowałem też własny system komunikacji z klientami. Krótki, precyzyjny, bez zbędnych ozdobników. Klienci to szanują, wiedzą, że nie będę im zawracał dupy pustymi gadkami, tylko dostarczę konkretne efekty. Jasne, nie jest tak różowo, jak to brzmi. Są dni, kiedy moje ciało odmawia współpracy bardziej niż zwykle. Kiedy mój mózg ma swój własny plan, niezgodny z moim harmonogramem. Kiedy frustracja bierze górę. Ale nauczyłem się z tym radzić, nauczyłem się, że muszę być dla siebie bardziej wyrozumiały niż inni, że muszę dostosować tempo pracy do swoich możliwości. Programowanie dało mi też coś więcej niż tylko środki do życia. Dało mi poczucie sprawczości. W świecie, gdzie tak wiele rzeczy jest poza moim zasięgiem, gdzie tak wiele barier stoi na mojej drodze, tworzenie kodu jest jak mała rewolucja.
To ja decyduję, jak będzie wyglądać strona, jak będzie działać aplikacja, jakie funkcjonalności zaimplementuję. To moja mała kraina, gdzie ja ustalam zasady. Dla wielu osób z niepełnosprawnościami technologia jest oknem na świat. Pozwala na komunikację, na naukę, na pracę, na rozrywkę. Ale dla mnie stała się czymś więcej. Stała się drogą do niezależności, do samorealizacji, do poczucia własnej wartości. One Finger to nie tylko nazwa firmy, to manifest. To mój sposób na powiedzenie. Nie potrzebuję twoich standardowych rozwiązań. Nie potrzebuję twoich korporacyjnych schematów. Nie potrzebuję twojej litości. Potrzebuję tylko szansy, by pokazać, co potrafię zrobić. Jeśli słuchasz tego i sam borykasz się z niepełnosprawnością, pamiętaj, że cyfrowy świat stwarza ogromne możliwości. Nieważne, czy masz jedną sprawną rękę, czy żadnej, czy mówisz, czy nie. Internet jest przestrzenią, gdzie liczy się to, co potrafisz, nie to, jak wyglądasz, czy jak się poruszasz. A jeśli jesteś osobą pełnosprawną, pamiętaj, że za każdym kodem, za każdą stroną, za każdą aplikacją stoi człowiek. Czasem jest to osoba taka jak ja, na wózku, z ograniczeniami mowy pisząca jednym palcem. Ale to nie przeszkadza w tworzeniu wartościowych rzeczy. W cyberprzestrzeni wszyscy jesteśmy równi. I to jest jedna z tych niewielu przestrzeni, gdzie nie czuję się inny. Gdzie jestem po prostu programistą, nie programistą na wózku. I za to kocham ten cyfrowy świat.